Thought about this.
No witam w piątek. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Tak, tu sobie zrobiłem taką konstrukcję, żeby nie uszkodzić rynny. I będziemy powoli wciągać. Tu już jeden pas przykręciłem. Dobra. Co tu gadać. Jak widać, samemu też można sobie blachodachówkę położyć w arkuszach. Tu położyłem takie kawałek deski, bo jak wciągałem wcześniej, to mi to podchodziło w górę szło. Tu jest zabezpieczone, żeby nie poszło w drugą stronę. No i ciągniemy papany i panewki. Jak to mówi dokurwiator.
What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare.
Tak, sznureczek sobie wkręciłem po dwa wkręty
I would watch you stare.
po drugiej stronie i naciągnąłem.
Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones.
Idzie ładnie.
Swallow your choice.
Idzie ładnie z sznurkiem. Czyli udało mi się pierwszą blachę położyć równo. Cieszę się z tego niezmiernie. Więc kolejne też powinny iść dobrze. I tak, na dzisiaj tylko te trzy przykręciłem. I resztę będziemy zaczynać w poniedziałek. No to do poniedziałku. Zacząłem drugą stronę kłaść.
Terrified of what's left remains unsaid until you break my mind.
Till you break my mind,
Until you break my heart.
till you break my thought. I'm throwing wishes in a well in hopes that you will keep them for yourself. And know there was a time when we never let go.
Never let go. Ooh, we never let go. We can figure this out.
Tak by to wyglądało z tej perspektywy.
We are the lucky ones. Swallow your choice instead. Terrified of what's left.
Nie ma co pokazywać tego kręcenia, bo to w kółko i to samo. Tak lecę cały czas.
Until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my thought.
Till you break my thought.
These sticks and stones will break.
They will break, they will break, they will break. Oh, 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 yeah, yeah. No, no. Fire burns as the feeling starts. I put a wall around my heart, but you're breaking it down. It falls to the ground. 'Cause I had lost what you just found. The noise all around, I'm drowning it out. Like we're the only ones in the crowd. 'Cause you saved me now.
No a teraz ściągniemy tą i z docinką to jeszcze nie wiem, jak zrobię. Coś zaraz sobie wymyślę. No wam przy okazji pokażę. Wszędzie na takich łączeniach wziąłem tym silikonem dekarskim. Samo tu. Nie wiem, czy to będzie widać. W miarę coś takiego zrobiłem. To wszędzie na tych łączeniach dałem ten silikon, żeby tam jakby gdzieś woda ciekła, to gdzieś była szczelina czy coś, to jest zasilikonowane. Dobra, idę po kolejną blachę.
I teraz tylko ten swój prototyp już ściągnę i na deskach po prostu wsunę. Nie bardzo jest jak. Najgorsza część została dociąć. Nic, wejdę na blachę i jakoś przykręcę. No, tu już zeszło centymetr. Tak od połowy gdzieś zaczęło mi troszkę gdzieś uciekać. No ale dobrze, że nie więcej. Pogoda się zepsuła, zaczęło padać. Tylko mi został właśnie ten kawałek do wycięcia. Nie wiem, jak dzisiaj przestanie padać, to wam jeszcze pokażę, a jak nie, to dopiero już chyba w następnym odcinku. Chciałbym jeszcze to zrobić, ale zobaczymy. No witam w poniedziałek. Będziemy docinać sobie blachodachówkę. Zakupiłem sobie taką maszynkę do cięcia blachy. 300 zł. I dobra, i się bierzemy. No i 3 minuty po robocie. Wcześniej próbowałem to nożycami ciąć, ale dałoby radę, ale to by nie wyglądało zbyt estetycznie i czas by był z 2 godziny bym się mordował. No witam. Będziemy montować kominki wentylacyjne. I tak. Sobie przymierzyłem, przyłożyłem, odrysowałem dwa. Tu będę miał dwa. I się bierzemy za wycinanie.
Dobra, jedną mamy. Przymierzymy. Dobra, teraz zamontujemy opaskę do membrany. A więc tak, takie mamy opaski. O. Ta szła dołem, ta szła górą.
The fire burns as the feeling starts. I put a wall around my heart, but you're breaking it down. It falls to the ground. 'Cause I had lost what you just found. The noise all around, I'm drowning it out. Like we're the only ones in the crowd. 'Cause you saved me now.
No mam nadzieję, że rura przejdzie.
Save me now, save me now, save me now.
I tak by to wyglądało. Ja zapomniałem kamerę włączyć. Dokręcę.
The fire burns, the fire burns, the fire burns. The fire burns, the fire burns, the fire burns.
No i to by tak by to wyglądało. Później wyciąć jeszcze na zaślepkę. Wyciąć zaślepkę na gąsior, bo nie mają fabrycznych. W tym odcinku będzie na tyle. W następnym będziemy obrabiać komin. Dociąć blachodachówkę, później obrobić komin też z blachy. Okno dachowe. I nie wiem, czy wam pokazywałem gąsiory, czy nie, ale to najwyżej będzie właśnie w tym odcinku kolejnym. No i tyle. Tu tak wygląda. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!
Save me.